Jestem związana ze środowiskiem sportowym i uważam, że jestem takim dobrym łącznikiem między właśnie tym środowiskiem a ratuszem.
Bo Rzeszów jest najważniejszy, ale tak naprawdę to jestem z urodzenia rzeszowianinem i całe swoje dotychczasowe życie poświęciłem pracy dla ludzi, dla Rzeszowa i chciałbym to dalej kontynuować.
Chciałbym kontynuować rozpoczętą pracę.
Chcę pomagać mieszkańcom, rowerzystom rozbudowywać ścieżki i drogi rowerowe.
Chcę pracować na rzecz osiedla Budziwój i miasta Rzeszowa.
Bo żyjąc wśród Was i będąc jedną z Was, doskonale znam Wasze potrzeby oraz Wasze pragnienia, które chcielibyście zrealizować w mieście.
Sprawia mi to ogromną radość wtedy, kiedy mogę coś dla mieszkańców zrobić dobrego.
A wolę mieszkańców. Lubię służbę dla mieszkańców, lubię współpracować z mieszkańcami, młodymi, z studentami, z seniorami. Ogółem ta służba mi pasuje i czuję się w tym dobrze.
Uważam, że powinnam jeszcze wykorzystać to moje nabyte doświadczenie w dalszej działalności społecznej.
Znam potrzeby mieszkańców i tych najmłodszych, i tych w wieku dojrzałym.
Wspierać sportowców olimpijczyków, żeby ich objąć taką większą pomocą.
Żeby Rzeszów był miastem jak najbardziej przyjaznym i wygodnym dla życia, dla rzeszowian.
Rozbudowa szkoły w Pogwizdowie, budowa ulic, placu zabaw, bo dzieci nie mają placu zabaw.
Rowerzyści i prawa rowerzystów i pieszych.
Rozbudowa infrastruktury na osiedlu Budziwój oraz miasta Rzeszowa.
Zawsze z i dla ludzi, po prostu.
Budowa infrastruktury drogowej, żeby stworzyć bezpieczeństwo dla mieszkańców.
Edukacja, kultura i sport. Na to stawiamy. Kultura, edukacja, sport. Chcę rozwijać, chcę współpracować z instytucjami kulturalnymi, sportowymi, z stowarzyszeniami.
Budowa mieszkań dla rodzin taniego, budowa obiektu, który byłby filią Rzeszowskiego Domu Kultury na osiedlu Krakowska Południe. I jeszcze mam jeden, zwiększenie dostępności uczniów, dzieci do pomocy psychologiczno-pedagogicznej.
Nasze miasto powinno być miastem bezpiecznym.
O podział środków na infrastrukturę sportową, taki racjonalny.
Żeby kultura była dostępna dla wszystkich, ale jak na najwyższym poziomie.
I żeby Rzeszów kiedyś faktycznie mógł zostać stolicą, europejską stolicą kultury.
To, żeby ludziom żyło się, mieszkańcom lepiej.
Głównie o budżet dla rowerów, przebudowę rond i skrzyżowań.
Podział środków na osiedle Budziwój oraz pracę na rzecz miasta Rzeszowa.
Wszystkim zmianę planów na rozbudowującą się infrastrukturę drogową, walkę o naszego Balcerowicza, na wypracowanie i wspólne zabieganie o przejście pomiędzy ulicą Leszka Czarnego a ulicą Podkarpacką.
Żeby moje miasto było bezpieczne, było przyjazne i było atrakcyjne dla wszystkich mieszkańców z każdego pokolenia.
Chcemy rozwijać edukację, kulturę i sport. Rozwijać wszystko to, co mieszkańcy potrzebują.
Pewne inwestycje, które poprawią bezpieczeństwo.
Budżetu rządowego, o pieniądze z Unii Europejskiej, bo bez pieniędzy nie da się tak wiele zrobić.
PCLA.
I mieszkańcy zasługują na akwapark. Niech powstanie.
Łączenie ulicy Warszawskiej z Dworzyckiem.
Ronda turbinowe, rondo Kuronia turbinowe, rondo Pobitno-turbinowe i rondo na Słocinie.
Rozbudowa szkoły podstawowej i całego zaplecza, czyli hali na osiedlu Budziwój.
I aquapark i całoroczne lodowisko.
Tu wszystkie są bardzo ważne, które są w tej chwili rozpoczęte.
Zależy nam na infrastrukturze edukacyjnej, czyli budowa żłobków, szkół, przy należących obiektach edukacyjnych, no i sportowe. PCLA, instytucje kultury, szkoły, żłobki i aquapark.
Wisłokostrada, ale także rondo turbinowe na Pobitnym.
Przy naszej hali na Podpromiu należy zamienić parking, który obecnie istnieje, na parking wielopoziomowy.
Mądrych ludzi, kochających Rzeszów, lubiących pracować na jego rzecz.
Rzeszowski Ośrodek Sportów Wodnych.
Dobrego gospodarza i potrzebuje jeszcze wielu inwestycji.
Potrzebuje rowerzystów.
Potrzebuje być ważnym ośrodkiem na mapie.
Potrzebuje radnych, którzy będą służyli mieszkańcom, którzy będą realizowali potrzeby mieszkańców, nie będą marionetkami, a będą pracowali na potrzeby zrównoważonego miasta.
Mądrej współpracy samorządu z rządem.
Środków zewnętrznych. Potrzebuje środków zewnętrznych. Rzeszów potrzebuje dobrych ludzi w Radzie Miasta, którzy żyją z nimi, wysłuchują ich potrzeby i dobrego prezydenta.
Dobrego gospodarza, dobrego prezydenta.
Dofinansowania do różnego rodzaju wsparcia młodym rodzicom.
Nie widzę tutaj jakiejś konkretnej jednej dużej wady.
Chyba są korki.
Czy tu są wady?
Korki.
Komunikacja.
Komunikacja, w tym komunikacja miejska i jedne z najdroższych biletów miejskich.
Zakorkowane ulice.
Czasami ludzie. Rzeszów nie ma wad.
Trudności, jeśli chodzi o przeprawę przez tory kolejowe, problemy w ruchu komunikacyjnym.
Nie ma wad.
Bardzo przyjazne, jest bardzo zielone.
Jest miastem przyjaznym, wygodnym, zielonym i jest tutaj co robić i każdy znajdzie swoje piękne miejsce dla siebie.
Że tutaj dużo ludzi przyjeżdża, że tutaj są uczelnie, na których studiuje bardzo dużo studentów.
No, że mamy sieć dróg rowerowych.
Rynek w Rzeszowie.
To, że możemy żyć w tym mieście, że możemy wychowywać swoje dzieci, że możemy się tutaj kształcić i realizować zawodowo.
Dużo przeznaczamy na kulturę, na sport i w tej chwili mamy opracowywane też dużo projektów na szkoły, na rozbudowy.
To są mieszkańcy, no przede wszystkim młodzież, studenci, ludzie kultury, ludzie sportu, nauczyciele. Mamy bardzo mądrych nauczycieli. Miasto jest przyjazne dla wszystkich, dla studentów, dla seniorów, dla osób, które tu przyjeżdżają, dla turystów.
To, że jest miastem zielonym, czystym, bogatym, jeśli chodzi o ofertę kulturalną.
Jest dużo zieleni, jest dużo miejsc, które są cały czas rewitalizowane, takie jak place zabaw.
Bulwary.
Zalew Rzeszowski i Żwirownia.
Ulica 3 Maja, Grunwaldzka, Kościuszki, cały rynek.
Bulwary, Lisia Góra.
Osiedle Budziwój i rynek miejski.
Park Polonii Jedności z Macierzą.
Tam, gdzie mieszkam, na osiedlu
Instytucje kultury, o których nie możemy zapomnieć, szkoły, w których uczymy.
Filharmonia, teatr, Rzeszowskie Domy Kultury i rynek.
Bulwary oraz park na osiedlu Krakowska Południe.
Każde jedno, bo wszędzie można odpocząć, wszędzie można spędzić miło czas.
Ponieważ jestem związana ze środowiskiem sportowym, chcę być przedstawicielem tego środowiska sportowego.
To, w czym się specjalizuję i czym zajmuję się w Radzie Miasta, myślę, że dzięki mojej wiedzy i doświadczeniu jeszcze zyskało na jakości. A poza tym jestem społecznikiem, z każdym rozmawiam.
Będę chciał dążyć do tego, żeby się mieszkańcom też lepiej żyło.
Dużo robię dla mieszkańców Rzeszowa i jestem aktywnym radnym.
Jestem bardzo zaangażowany w rozwój osiedla i miasta Rzeszowa.
Ponieważ tak jak do tej pory zawsze wsłuchuję się w potrzeby ludzi. Zawsze robię to, co chcieliby zrealizować ludzie.
Zawsze słucham ludzi. Staram się wsłuchiwać w ich potrzeby, pomagać, wspierać.
Ponieważ chcemy kontynuować to, co żeśmy rozpoczęli.
Ponieważ jest nas dwóch i zawsze możemy się podzielić rolami. Jeden może mieć część mieszkańców, drugi może mieć drugą część mieszkańców i zawsze to będzie globalnie wszyscy mieszkańcy Rzeszowa.
Pracujemy podwójnie z efektem podwójnym.
Tak jest. 48 godzin
Jestem osobą rzetelną, uczciwą, pracowitą. Staram się zawsze wywiązywać z zadań.
Rozumiem potrzeby, znam Państwa, Państwo mnie, nigdy Was nie zawiodłem, więc...
Konrad Fijołek.
Na pewno Konrad Fijołek.
Konrad Fijołek.
Konrad Fijołek.
Pan Fijołek, Konrad.
Mam nadzieję, że wybiorą dobrze prezydenta, którego w tej chwili mamy.
Podwójnie prosimy wszystkich mieszkańców o zagłosowanie na Konrada Fijołka.
Tak.
Pan prezydent Konrad Fijołek obecny.
Konrad Fijołek.